Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy aktualnie sobie nad jeziorem. Za chwilę idziemy jeszcze do zajebistej miejscówki. A póki co rozpalamy tutaj ognisko i za chwilę pochillujemy i będziemy lecieć już na fajne miejsce. Aktualnie szukamy sobie jakiejś rozpałki na ognisko i zostańcie koniecznie do końca tego filmu, bo będzie mega mocne. A teraz możecie zasubskrybować kanał, polubić filmik, wbić na Instagrama, TikToka, no i co, ja tego szukam i będziemy to zaraz rozpalać, a później lecimy w takie zajebiste kurwa miejsce. Bo węgiel, to tu położę.
Jaki węgiel?
No to jest węgiel. To już było w jakimś ognisku.
No.
Pewnie nie ma już ognia, nie?
Co, że ja nie mam ognia? Czy...
Nie, że tutaj nie ma ognia.
Nie, no coś tam łapie już.
Dobra widzowie, mamy ognisko, udało się zrobić. Czwartą zapałką chyba, ale nie pamiętam. Ale udało się. I no. I my się chillujemy. Za chwilę będziemy szli na bardzo fajne miejsce. Zmierzamy w tamto miejsce, więc tak. Lecimy sobie tu widzowie. Trzeba coś wykminić fajnego. Muszę wam widzowie pokazać jedną rzecz. Chodź. Ogólnie to ja zawsze tym miejscem sobie wchodzę na to okno tu. Później wchodzę z tego okna do tego okna. I później z tego okna wchodzę na dach. Ale my wejdziemy najpierw jak normalni ludzie, a nie jak CzaroSkate. Sobie do środka.
No rację.
Tutaj mamy widzowie wejście do piwnicy. Tak to tam wygląda, no niewiele widać, bo jest ciemno.
No.
Ale no. Tak to wygląda, więc wchodzimy tam. Nasz gość specjalny tego odcinka, widzowie. Wbijajcie do niego na Instagrama. Jak tam w środku?
W środku ciemno.
Okej.
Są tu jakieś styki, ale one nie działają.
Wiem. Idziesz do góry na zwiady?
Tu, tędy?
Tak, schodami, normalnie. Ja tam wchodziłem. No spokojnie.
Nie wiem. Najpierw to ja muszę się rozejrzeć. Ludzie.
Tam jest bardziej creepy. Jest ciemno. Też tam się zaraz wbijam.
Znalazłem zapalniczkę.
A działa?
Zapalniczkę znalazłem.
A działa?
Coś było. Może się przydać.
Dobra, dawaj, leć do góry i ja wtedy wchodzę też, to coś razem sobie tu zrobimy.
No to.
To... No, to dawaj.
No.
I podejdź tam do okienka, to cię nagram stamtąd. Większa kobieta. Tutaj. Nie ma nikogo?
Nie ma nikogo, jest puściutko.
Dobra, dobra. Ja zaraz się wbijam, no. Widzowie, ogólnie jest to trochę na przypale, no bo tutaj jest droga, która normalnie funkcjonuje i tam dalej są domy mieszkalne, więc trochę na przypale. Więc trzeba to zrobić szybko. Weź to.
No.
Nagrywaj. Dobra.
Jo.
Jesteśmy tu, widzowie. Weź to zamknij, nie? No nie, nie, nie na to, nie tam, nie na to.
A nie na to dobre.
Dobra.
No.
Patrzcie tu, widzowie, co tutaj się...
Czyli tu może być fajny spot.
Patrzcie, widzowie, co tutaj się dzieje. Wiesz, że to jest czyste tylko dzięki mnie?
To?
No, tu kiedyś leżało w kurwę cementu, ale z chłopakami gdzieś tu przyszedłem i zacząłem tutaj sprzątać. No i
Nie, ale gdybyś był tam, gdzie ja byłem dzisiaj, to byś powiedział, że to jest pikuś w przeciwieństwie do tego, co tam było w Wrzeszczu.
tak to dużo, tak to widzę wygląda.
To patrz, jest szyba rozbita.
No wiem, bo to są części z auta. A nie hałasuj to. Dobra, mamy tutaj bardzo dużo części, widzowie. W następnym pomieszczeniu... Patrz, tutaj nie jest zamurowane. W następnym pomieszczeniu mamy, nie wiem, coś po fotelu. Graffiti. Dobra, zmierzamy do góry. Chodź.
No to drzwi wywalili całe.
Nie pukaj w to. Czemu to jest? A, dobra, to wiatr. Jezu. Nic.
O Jezu, to wiatr, tak?
Dawaj, wchodź pierwszy.
No jak ja już wchodziłem?
Ja idę za tobą.
Dobra, dawaj na dół mów.
Cicho. Cicho. Dobra, to pociąg, dawaj. Na dół zaraz. A tam w sumie tam... Zaraz zobaczysz, co ja będę robił, więc mnie ponagrywasz.
Dobra, los.
Dobra. Tak się widzowie prezentuje strych tego miejsca. Tak to wygląda. Tam jest okno, do którego zmierzam, więc chodź ze mną, zaraz weźmiesz to i tak, pokażesz, jak wychodzę z okna, a później to zejdziemy razem na dół, to wejdę do góry.
No. Dobra. Dobra, git.
Dobra, widzowie, tak to wygląda. To okno jest bardzo małe i będziemy przez nie. Tutaj będę stawał, obracam się, chwytam się dachu, podciągam się na dach i będę na dachu, więc zobaczcie to. Dobra, wchodzimy. Jestem kaskaderem, jak coś, nie róbcie tego w domu i subskrybujcie i lajkujcie.
No, nie polecam tego robić, bo to może się źle skończyć.
Dobra, jesteśmy na dachu i zaraz będziemy skakać z tamtego daszku, więc chodźcie za mną, chodźcie, chodź. Dobra, wchodzimy sobie na chillu. Dobra, teraz stąd myślę, gdzie zeskoczyć, bo tutaj jest tak, że... Co ja robię ze swoim życiem? Nagrywam jakieś głupie filmy na YouTube.
Czaro, nie skacz! Nieładnie!
Dobra. 3, 4. Dobra, udało się. Dajcie do niego na kanał, bo też będzie mocny content. Kurwa. Też będzie mocny content. No i w sumie to fajnie będzie więcej wspólnych odcinków, fajnych odcinków. No, niedługo mam w planach na specjale, na które musicie wbić oczywiście próg, który mówiłem na TikToku. To też będzie mocne. Będzie jedyne, co mogę zaspoilerować, to że będzie dużo urbexów i mocnych wyzwań.
No oczywiście, bo to nie.
Więc pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie innym. No i ten. No i